Odcinku grałem w taką grę. Niestety, ale jak nagrywałam początek, to mi się filmik zepsuł, więc już tutaj miałam niektóre rzeczy zrobione i dzisiaj nie obsłużyłam klientów, bo czekałam, żeby to nagrać. Więc dzisiaj będziemy właśnie grali w tą grę. Dobra, jest pierwsza klientka, więc podchodzimy tutaj do klientów i kasujemy mąkę. Ja się w ogóle nauczyłam wydać to i resztę w tej grze. Bo wcześniej niestety nie mogłam nagrać tego odcinku, bo mi się zepsuł. I dlatego jakby już mam rozpoczętą tą grę. Więc taka to jest sytuacja i dlatego no, już mam właśnie zaczętą. Więc no. Musimy dokupić to, więc tutaj robimy. Kupujemy więcej makaronu, bo w ogóle go już nie ma! Ogólnie powiem, że zbieram na lodówkę w tej grze. Dobra, coś mi się w ogóle teraz zepsuło i dlatego no. Dobra, idziemy teraz, czy kupiłam chleb? Tak, kupiłam najważniejszą rzecz, czyli chleb. To najważniejsze, że to kupiłam. Bo tam mamy makaron, więc wyciągamy makaron, bo był na przecenie. To nie w ogóle robiłam przecenę w tym sklepie i to miałam nagrać, bo miałam takie drogie ceny. Ale teraz no, obniżyłam je właśnie i w poprzednim odcinku, ale niestety mi się to nie nagrało. 6,40. Jakby nagrałam to, tylko że mi się no film zepsuł i nie mogłam go potem jakby no mieć. Mogłam mieć go po prostu zapisanego, więc no. O, dużo osób też płaci kartą, fajnie. 14,40. W ogóle ludzie nie mogą przestać w tym sklepie kupować, bo tutaj są takie ceny. Jak na przykład 1 dolar. Oni umieją nawet zapłacić u mnie z 11 dolarów za 100 rzeczy. Chyba. Nie wiem ile. To dużą ilość rzeczy, na przykład za 30, 3, nie, czekaj, 40 produktów oni mają na przykład, nie, dobra, może nie 30, ale 10 produktów za 11 zł. A u nas tu w Polsce tak, że za 5 produktów już płacimy że około 20 zł. Oni co tu mają, to w sumie oni tutaj mają dolary. On dał mi tyle pieniędzy, to ja jej tyle samo oddaję. <laughs> W ogóle widzowie, jak będę musiała dużo wydać, to po prostu... Dobra, teraz daję 3 dolary i zobaczę, ile stracę to. No i oni mi wtedy zabierają jakby te pieniądze i ja mniej dostaję za to. Po prostu wam chciałam to pokazać, żeby no. W ogóle będę skracała trochę to wideo, żeby to wszystkiego nie było widać, bo to będę mega długo to by wyglądało. A ja aktualnie zbierałam na lodówkę i coraz bliżej mam.
To są bardzo drogie, na przykład stoły i tak dalej. I będę niestety długo na to zbierała, a ja no, po prostu muszę mieć to odblokowane. Ale sprawdźmy, ile kosztuje następne. Nie, jeszcze nie mogę. Na poziomie szóstym. Na poziom piąty, więc myślę, że bym potrzebowała już tej lodówki. Lodówka jest o wiele, wiele droższa, niż nawet myślałam. Ale chyba kupię makaron, jak on jest tak na przecenie. I proszek. I to, i myślę, że oni też często kupują mąkę, więc to. No i znów jestem stratna pieniędzy. Niestety. Ale no, będę chyba kupowała mniej i będę wtedy w sumie, no, mniej zarabiała. Ale będę, no, po prostu chyba będę musiała znowu podwyższyć cenę sklepu. Dobra, już kasuję ich. Chyba widzę, bardzo mało mi zostało, żeby kupić, no, lodówkę, więc no trzeba ją kupić. No proszę, wykup całą mąkę i będzie szybciej. O, widzę, że kupił chyba tylko jedną mąkę albo dwie. Nie wiem, jak w sumie on tego kupił. No nie no, to nawet dużo tej mąki kupił. Nie wiem, po co mu mąka do oglądania tego Netflixa, ale okej. Bo już bardzo mało brakuje, bo nie pamiętam, jak tam było dokładnie, ale dobra. To takimi dużymi banknotami płacić. Słuchajcie, ja już muszę 44 dolary wydać. Tutaj 46 trzeba nawet wydać. No to dużo wy. Chyba macie dużo ty, no, banknoty po stówkę. No. Dobra, zobaczmy, czy już mogę kupić. Nie, to nie tutaj, to tu. I półki. Nie, nadal mi brakuje na lodówkę. Więc chyba trzeba wydać na coś dobrego, co oni kupują, czyli to, to i to. I to będzie znowu minus 45. No i zostałam przy tylu praktycznie samych pieniądzach, co miałam przed chwilą. Więc wykładamy na półkę. Może trzeba jednak coś trochę to podwyższyć, bo ja z tego bardzo mało dostaję. 4, nie, no dobra, dam te 3. Może 30, nie, dobra, stają taka była i mi się to nie spodobało, więc daję na przykład 3. Ale dobra, no i podstawowe produkty, co oni kupują.
Znowu. No i mąka. Dam specjalnie na niskiej półce, żeby nie musieli tak wysoko sięgać. Zarzucimy tutaj nam przyszedł chyba. Dobra, już idę na kasę, już, już, już. Dobra, już <clears throat> bardzo blisko jesteśmy celu. Więc no 44 do wydania. Uj. Aha, zapomniałam, że to można tak robić. Dobra, to. I 44. O! <clears throat> Dobra, proszę, dajcie i zapłaćcie więcej. Oj, zapomniałam, że 20 to było, więc nie mogę tak dać. 9,30. Potem będę mogła znowu obniżyć ceny. Będę mogła więcej po prostu produktów wtedy kupić i będzie łatwiej. Nie wiem, po co jej tyle, ale okej. Znowu 3,80, więc 75 i to chyba będzie na tyle, żeby kupić lodówkę. A nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Dobra. Gdzie uda nam się kupić lodówkę? Oj. No i nie wiem, czy to dobrze, czy źle. To nie mogę nawet kupić żadnego produktu. Oj. Ej, widzowie, bo jest taki problem, że nawet produktu żadnego nie mogę kupić już. Ej, bo poczekajcie chwilę. Widzowie, no i mamy problem. I co my teraz możemy zrobić? Dobra, muszę niestety sprzedać i kupić nowe produkty. Więc po prostu kupujemy makaron razy dwa. To i to. I po prostu, no, znowu na to zbierzemy jakoś. Tylko tym razem już nie popełnię tego samego błędu. Więc chyba będzie trzeba znowu podnieść cenę.
I myślę, żeby na cukier podnieść cenę. Na przykład 3,20. Ja myślę, że może 3,30. O. 3,30 dolarów. <laughs> Tak, dolarów. I jeszcze no to może 2,10. O, 2,10. No i będzie drogo, ale no przynajmniej zbieram znowu na lodówkę. Halo. Dasz pieniądze na lodówkę? Ej, daj tu mój karton. Ej, daj, daj. Aha, nie da mi. Nie da biednej osobie. A, to zamknięte i oni nie mogą nawet tutaj wejść. Hehe. Dobra, widzowie, no i ja już na tym końcu odcinek i to tyle. Pa, pa!